No, czyli kontynuując wątek. Mick Foley, tak.
Wrócił Mick Foley. Jest fajnie.
Jeżeli by wrócił RVD i pas hardcore.
No, który też no, szmat czasu spędził też w ECW, tak?
Tak, ja tam w sumie, wiesz, nie śledziłem dokładnie ECW, no ale tam lubię wrócić. Lubię wrócić do takich starych walk. Ciekawa gala, naprawdę. Trzeba przyznać.
Tak. Tak więc wyczerpaliśmy chyba wątek.
Chyba tak. No i następnym wątkiem jest pojawienie się WWE TV.
Jak wiemy, federacja chce otworzyć swoją stację telewizyjną. No i emitować tam nie tylko programy, znaczy nie tylko tygodniówki, ale też no, jakieś reality show. Była ostatnio mowa o reality show związanego z divami i z tego co wiem było tam głosowanie chyba na nazwę. Także to już chyba jest prawie pewne. Ale czy to akurat na otwarcie telewizji, czy dawaliby tak mroczne promo?
No wiesz, to jest naprawdę WWE, tak jak już wcześniej powiedzieliśmy, tu jest wszystko możliwe.
Wszystko jest możliwe.
Wszystko jest możliwe, tak. Tak samo równie dobrze może to być, nie wiem, powiedzmy zmiana gimmicku, tak, Hornswoggla, nie? Który <laughs> wyjdzie powiedzmy tam z kosą i zacznie tam <clears throat>
Legend Killer numer 2.
Legend Killer numer zgarnie wszystkie pasy.
<laughs>
<laughs> No.
Ale to nie jest śmieszne, ponieważ no, była też mowa, nie wiem czy to była plotka, czy nie plotka, że z AAA ma być ściągany karzełek, żeby feudował z Hornswogglem, także no nic nie jest niemożliwe.
No dokładnie, nic nie jest niemożliwe. No to co, no chyba tylko tak wspomnieć o WWE TV chcieliśmy, tak,
Jako ciekawostkę.
jako ciekawostkę.
To w sumie chyba nasze propozycje były takie dość logiczne. No i o ile to było dość logiczne, o tyle pojawiają się propozycje nieco mniej logiczne, nieco mniej, bo ja wiem, graniczące ze zdrowym rozsądkiem, tak? No z jednym z nich <laughs> uśmiałam się sławetnie, gdy ktoś wspomniał o tym, jakoby miał wrócić Rey Mysterio.
No tak, no. Tak.
<laughs> I co, ponabijałby sobie maskę ćwiekami albo jakimiś innymi gwoździami i sprzedawał herbaty dzieciakom.
<laughs> Tak. Tak.
<laughs> Albo im głowy urywał.
Rey Mysterio, no co prawda dostał tam tej kontuzji, tak, no ale Rey Mysterio jak Rey Mysterio znowu wróci, Pewnie w takim też... Raczej nie będzie zapowiadany, a jeżeli już będzie zapowiadany, no to będzie to zapowiedź taka, że będziemy wiedzieli, że to jest Rey Mysterio.
Żeby po prostu dzieciarnię przyciągnąć tamtego dnia.
Dokładnie tak, tym bardziej, że wiemy, że Rey Mysterio jest kolejnym po Johnie Cenie ulubieńcem, tak jak dzieci. <clears throat>
Ale z drugiej strony, no, ludzie nie kochają samego Mysteria, samego Oscara Gutierreza. Kochają postać Mysterio, kochają tego zamaskowanego wojownika. No, ja wiem, czy heel turn byłby takim dobrym posunięciem. Co prawda, grając w SmackDown kontra Raw 2011, jest do przejścia droga do WrestleMania Reya Mysterio. Sama ją przechodziłam dwukrotnie, ponieważ no, nie sądziłam, że kiedykolwiek to powiem, ale jeśli chodzi o scenariusz, była to najciekawsza z dróg do WrestleMania. I była właśnie możliwość, żeby wybrać, czy Rey Mysterio będzie dobry, czy jednak da się omamić Swaggerowi i będzie zły. No i powiem Ci szczerze, że ciekawym doświadczeniem było oglądanie właśnie Mysterio jako takiego małego skurczybyka, który się do wszystkich pruje.
No, to było fajne, to było fajne.
No i nawet design maski z czaszką. No, też jak najbardziej na plus.
No na pewno byłaby to pewna odmienność po WrestleMania, tak, gdzie Rey Mysterio przypominał mi Kapitana Amerykę, no ale no. To są stare dzieje. No to co?
Albo na WrestleMania 25 Awatara.
Tak, no to cóż, następnym pomysłem jest karma.
No i co? W przerwach między walką a nagrywaniem kolejnego segmentu będzie karmiła dziecko, tak?
Będzie karmiła dziecko.
Doskonale wiemy, że Karma jest obecnie w ciąży. A kobieta, jak to kobieta, ciąża trwa 9 miesięcy, co myślę, że większość ludzi wie. No ale mimo wszystko z urodzeniem dziecka nie kończą się problemy, bo dziecko trzeba odchować, dziecko trzeba pielęgnować, a sam organizm kobiety no też musi dochodzić do siebie dość długo.
Dokładnie.
A jeszcze jeśli chodzi o zapasy, to już w ogóle. Myślę, że Karmy nie zobaczymy, o ile do WrestleMania jest to niemożliwe, to po WrestleMania no, jak najbardziej na Survivor Series pod koniec roku. Dopiero.
Też mi się tak wydaje. Dlatego no, należy raczej odrzucić karmę.
Zresztą z drugiej strony, no czy Divy mają aż tak wysoką pozycję w WWE, żeby dla jednej jedynej zrobić tak duże promo? Myślę, że to tak samo jest niemożliwe.
Dokładnie. Diwy no, mają bardzo mało czasu na
No divy jak to divy. Czytałam ostatnio dość ciekawy wywiad z Gail Kim po tym, jak już złożyła rezygnację.
Z WWE. I ona mówiła, że no, w WWE jest prowadzona polityka taka, że no, kobieta nie może być lepsza od mężczyzny, bo powiedzmy sobie szczerze, że walka załóżmy Meliny z Gail Kim, gdyby obie dały z siebie wszystko, pełnię swoich możliwości, no mogłaby być no, zdecydowanie lepsza od chociażby feudu kolejnego Ortona z Ceną.
No tak.
Ponieważ większość pań no, umie cośkolwiek.
No Vince tego nie zauważa, tak, no powiedzmy nie zarabia zbyt dużo na divach.
No,
Pokazuje je tylko, żeby ludzie wiedzieli, że w ogóle są.
że w ogóle istnieje coś takiego jak płeć piękna w WWE.
Kiedyś ich walki no były fajne do oglądania, tak, można było z przyjemnością oglądać. A teraz to no jest krucho z tym.
Aczkolwiek no to też, no zapewne też nie zależy od samych div, no to myślę, że nawet siostry Bella, których szczerze nie cierpię i uważam je za totalne beztalencia, no potrafiłyby coś z siebie wykrzesać, gdyby miały na przykład dobrą przeciwniczkę. No powiedzmy sobie szczerze, że Kelly Kelly, no za którą też nie przepadam, która no nie pasuje mi samą sobą. Może to taka jakaś kobieca zazdrość, aczkolwiek no ja wiem. Większość ludzi uważała ją za taką no lalunię, która za mało poświęciła, prawda, treningom, a za dużo wizytom u chirurga plastycznego. Tak samo i w Torres. Obie zresztą były modelkami, z tego co wiem. A Kelly Kelly w trakcie feudu z Beth Phoenix no, spisywała się dość dobrze. Tak samo i w Torres na walce na Vengeance bodajże. No też spisała się dość dobrze. Na ostatnim Survivor Series przyjęła Glam Slam z narożnika. No myślę, że mało która obecna diva zdecydowałaby się, no, zgodziłaby się na coś takiego, no bo no jak to tak z narożnika i to jeszcze na twarz.
No dlatego szacunek dla niej. Chcesz jeszcze coś dodać o tych divach, czy przechodzimy dalej?
No przechodzimy dalej.
No to następna propozycja to D-Generation X,
DX. Tak.
znanym jako DX. Co o tym sądzisz?
No, bo ja wiem, czy tak mroczne promo pasowałoby do komediowej stajni. Bo DX mimo wszystko pamiętamy z takich akcji typowo komediowych, jak nie wiem, wsadzanie tyłka do czyjegoś, źle powiedziałam, czyjegoś nosa do tyłka.
Tak. Tak.
To nie jest śmieszne.
Wjazd amfibią na WCW, tak. O ile pamiętam. No to DX, no to raczej nie, raczej nie.
<laughs> Odpada zdecydowanie, zresztą no, Chyna nijak by nie pasowała do <laughs> RPG po tym, co odwala ostatnio.
Tak zwane sławetne Backdoor to China albo One Night in China, a zapewne jeszcze kolejne są w drodze.
Tak. <laughs>
No, miała przygodę z TNA, ale to raczej jako jednorazowo, ponieważ no, zarząd nie wyraził zgody na wypuszczenie tak zwanego Backdoor to China.
No, jednorazowy to jest chyba w sumie dobre określenie, muszę ci powiedzieć. <laughs> Tak. No to co? No to DX, no to chyba już omówione, tak? No nie ma się co tu rozgadywać.
No, zupełnie nietrafiony pomysł, poroniony.
Tak.
Brock Lesnar.
Brock Lesnar, no właśnie. Tam chyba zajął się troszeczkę innymi walkami, dlatego no nie wiem, czy dobrym pomysłem było, żeby wracał.
No i w sumie idzie mu dość dobrze. Pod koniec grudnia, z tego co wiem, ma walkę o jakiś tam pas czy o pretendenta. Nie interesuje się tak z... No nie interesuje się MMA, nie interesuje się UFC. Tak samo jak i nie interesowałam się Lesnarem, gdy jeszcze walczył w WWE. No, był mi szczerze mówiąc obojętny. No, jest sobie taki mięśniak, który sobie czasem skoczy z narożnika, zrobi shooting star pressa. No fajnie, był sobie, zawalił ring, poszedł sobie jeszcze lepiej. Aczkolwiek ludzie dopatrują się tam właśnie w notatniku, w którym pisze dziecko, że dziecko pisze nazwisko Lesnara.
Tak jak już tam stwierdziłem, to ten dziecko to według mnie tak po prostu bazgrze sobie po tym zeszycie.
Ale no to jest czysta paranoja patrzeć na to, co on pisze, mimo że no co tak na dobrą sprawę, co tam zauważysz, jak jest nie dość, że kamera ustawiona tak, że no tego zeszytu nie widać. Widać tam raptem, że sobie coś tam bazgrze, no. Ja tam nie widziałam Lesnara.
Dokładnie.
Jeden widział tam LE, trzy niezrozumiałe litery i na końcu R, a kto inny zauważył, że PG, spacja i coś tam na S.
Tak, no jeszcze tam niektórzy zauważyli, że być może Undertaker, tak.
No i być może łamie kod Y2J'a.
Łamie kod Y2J'a.
No aczkolwiek zeszyt zeszycikiem, ważnym według niektórych symptomem są huśtawki.
Dobra. Tak. Dobra.
Dokładnie 4.
No to chyba czas na nasze trzy chyba najbardziej chore pomysły.
Jak dobrze wiemy, <laughs> wczoraj, w dniu nagrywania chodziło o to, że wczoraj, tak zwaną sobotę dnia 26 listopada, Mariusz Pudzian-Pudzianowski wygrał walkę w formule MMA 17.
Chore.
Nawet nie wiem, jak się nazywał ten jego przeciwnik, na T jakoś Thompson, to no jakoś tak.
No, Thompson.
No walka była ewidentnie, <laughs> no jak na Pudziana, 5 star.
<laughs> Walkę wygrał nawet nie przez nokaut techniczny, chociaż ponoć było blisko.
Jeff Hardy.
Nie skupiałam się na tym. Aczkolwiek walkę wygrał decyzją sędziów. Thompson oczywiście zdenerwowany na maksa rąbnął szutowe promo, co może oznaczać tylko jedno. 2 stycznia 2012 roku należy ewidentnie do Pudziana.
Tak.
<laughs> Chyba nikt w to nie wierzy.
No ale nasunęła się taka myśl, więc warto o tym powiedzieć, tak.
No, w sumie by pasował. Jak nie Batista, to może być i Pudzian. No.
Przecież gdzieś chyba kiedyś wyczytałem, że chcieli w WWE przyjąć Andrzeja Gołotę, no to...
Nie wiem, o kim mówisz, aczkolwiek dobrze.
<laughs>
<laughs> No myślę, że mimo wszystko Pudzian by się tam nadawał.
Tak.
No ponieważ no nazwisko dość znane w Stanach. Bawił się w tych swoich strongmanów, miał jakieś tam sukcesy. Mogliby obalić na przykład feud, mógłby nawiązać feud z Markiem Henrym, no że no jak to, ty jesteś najsilniejszym facetem świata, przecież to ja jestem iluś tam krotnym mistrzem strongman, tak?
No tak.
No i finał oczywiście na WrestleMania wygrywa Polish Power numer 2.
<laughs>
<laughs> Marzenia marzeniami.
Tak.
Chociaż koniec świata, jaki znamy, może również oznaczać no, przejście Marka Henry'ego na dietę.
Tak, i schudnięcie.
<laughs>
Okej.
Rozwiń ten temat, z tego co wiem, to ty to wymyśliłeś, także no, mikrofon jest twój.
No, wiesz, to by się musiało związać z tym, żeby wprowadzili tam pas wagi lekkiej, tak? No bo jak już Mark Henry by się zabrał za odchudzanie, no to... <laughs> No, cóż.
Chociaż <laughs> pamiętam, kiedyś był taki segment właśnie, w którym Shannon Moore zachęcał wyżej już wymienionego Matta Hardego <laughs> do energicznego pedałowania na rowerze, aby się wyrobił w normie wagowej na pas cruiserweight.
<laughs> No tak było, był taki segment, chyba miałem go nawet okazję oglądać. Także, no było śmiesznie, tak.
<laughs> Jak to WWE, wszystko jest możliwe.
Mark Henry. Tak, także no w 100% możemy założyć, że Mark Henry chudnie, tak. Ma czas do 2 stycznia.
Może zdąży.
Może zdąży, także życzę powodzenia.